Witamy na Play Fortune, Twoim niezawodnym przewodniku po świecie najlepszych kasyn online. Nasz zespół ekspertów skrupulatnie testuje, ocenia i selekcjonuje tylko te platformy, które oferują wyjątkowe bonusy, bogaty wybór gier oraz szybkie i uczciwe wypłaty. Poznaj nasz ranking top 15 kasyn online, wybranych za dynamiczną mechanikę gier, responsywną obsługę klienta i najwyższą wartość rozrywki. Dzisiejsza polecana platforma to Bruce.Bet, znana z unikalnego designu, ekscytujących promocji, rozbudowanych opcji zakładów oraz ogromnej biblioteki automatów do gry. Uruchomione w 2023 roku Bruce.Bet błyskawicznie zdobyło lojalnych graczy z całego świata. I to nie bez powodu. Już od pierwszej chwili na stronie głównej wita Cię charyzmatyczny superbohater i stylowy, ciemny interfejs, który podkreśla kluczowe funkcje oraz aktualne promocje. Estetyka platformy jest dynamiczna i wciągająca, a poruszanie się po niej intuicyjne i przyjemne. Bruce.Bet działa na licencji Curaçao, co gwarantuje przestrzeganie surowych standardów uczciwości, przejrzystości i ochrony danych użytkowników. Strona jest w pełni zoptymalizowana zarówno pod komputery, jak i urządzenia mobilne, zapewniając płynną rozgrywkę gdziekolwiek jesteś. Platforma zaprasza graczy z całego świata, w tym z Polski, Norwegii, Włoch, Kanady, Niemiec i wielu innych krajów. Interfejs dostępny jest w kilku językach, m.in. po angielsku, niemiecku, francusku, polsku, duńsku i nie tylko. Niezależnie od miejsca zamieszkania, Bruce.Bet oferuje dopasowaną do ciebie i przejrzystą przygodę w świecie gier. Oferta gier jest równie imponująca. Miłośnicy klasyki znajdą tu poker, ruletkę i blackjacka, a fani nowoczesnych formatów mogą cieszyć się wideoslotami, grami crash, zdrapkami czy transmisjami na żywo. Wśród najpopularniejszych tytułów znajdują się Joker Stalker, Luck of Panda, Bonus Combo oraz Caramelo Jackpot. Kasyno współpracuje z gigantami branży, takimi jak Belatra, Pragmatic Play, NetEnt, Play'n GO i wieloma innymi, oferując najwyższą jakość grafiki, płynne działanie oraz wciągającą rozgrywkę. Zaawansowany system filtrów pozwala sortować gry według tematu, dostawcy lub eksplorować kategorie takie jak najlepsze gry, nowości, kup bonus, Megaways oraz gry natychmiastowe. Bruce.Bet wyróżnia się również bogatą ofertą zakładów sportowych, obejmującą aktualne kursy na wydarzenia z piłki nożnej, koszykówki, tenisa czy e-sportu, w tym Dota i Counter-Strike. Założenie konta jest szybkie i intuicyjne. Wystarczy podać e-mail, ustawić hasło i wybrać nazwę użytkownika. Po rejestracji następuje weryfikacja tożsamości, co zapewnia bezpieczeństwo konta i zgodność z przepisami. Wpłaty i wypłaty są błyskawiczne i elastyczne. Obsługiwane są karty bankowe, portfele elektroniczne oraz kryptowaluty. Transakcje są realizowane bez ukrytych opłat, a dane użytkownika chronione są przez zaawansowane technologie szyfrowania. Nowi gracze otrzymują hojne powitanie, nawet do 2750 euro oraz 550 darmowych spinów w ramach czterech pierwszych depozytów. To nie wszystko. Bruce.Bet regularnie nagradza lojalnych graczy. W każdy piątek kasyno automatycznie zwraca 5% całkowitych wydatków z poprzedniego tygodnia dla osób, które postawiły ponad 500 euro.
Aby aktywować cashback, wystarczy wejść w sekcję bonusów i włączyć odpowiednią opcję. Na platformie często odbywają się również turnieje. Gracze zdobywają punkty, grając na ulubionych automatach, i walczą o nagrody pieniężne oraz czołowe miejsca w rankingach. Dodatkowo Bruce.Bet oferuje codzienne misje, za których ukończenie zdobywasz newtony, wewnętrzną walutę kasyna. W sklepie Newtonów można je wymieniać na ekskluzywne nagrody, lootboxy, darmowe spiny i inne niespodzianki. Stałe promocje, darmowe obroty, cashbacki, bonusy bez depozytu – wszystko to w klimacie superbohatera Bruce.Bet sprawia, że gracze chętnie wracają po więcej. Kasyno promuje odpowiedzialną grę. Każdy gracz może ustawić własne limity wpłat, strat lub przerw, a także skorzystać z opcji samowykluczenia, jeśli potrzebuje przerwy od rozrywki. Potrzebujesz pomocy? Obsługa klienta dostępna jest 24 godziny na dobę przez czat na żywo i e-mail, oferując szybką i pomocną odpowiedź w wielu językach. Zawsze wtedy, gdy tego potrzebujesz. Program partnerski Bruce.Bet oferuje elastyczne modele współpracy, konkurencyjne prowizje, szybkie wypłaty oraz spersonalizowane materiały marketingowe. To świetna okazja dla webmasterów i marketerów online. Bruce.Bet to nie tylko kasyno, to platforma z charakterem. Każdy spin, zakład czy turniej to okazja, by stać się bohaterem własnej przygody. Odkryj więcej elitarnych kasyn, szczegółowych recenzji i ekskluzywnych bonusów na PlayFortune, twoim przewodniku po świecie niezapomnianych emocji online. Nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowinkami z branży iGaming. Udanej gry!